Jest bez wątpienia najlepszym towarzyszem studenckiego życia, a do tego oficjalnym patronem młodzieży. Błogosławiony Pier Giorgio Frassati kochał góry, sport i spotkania z przyjaciółmi. Miał też wybrankę serca, ale w życiu najbardziej postawił na Boga. O największym wariacie narodzonym dla nieba opowiedziała nam jego siostrzenica Wanda Gawrońska.
I mi się wydaje, że każdy młody człowiek znajduje w nim coś, co go łączy, bo czy to polityka, czy to uniwersytet, czy to góry, czy to koledzy, czy chodzić po, po muzeach, czy walczyć o wolność. Pier Giorgio dał, jest taki pierwszy przykład życia odpowiedzialnego chrześcijanina z laikatu. Bo to, że się zajmował biednymi, to była naturalnie, to była jego, jego pasja i nie tylko biednymi, tylko chorymi, po szpitalach chodził. Bardzo się zajmował też żołnierzami, bo to było od razu po końcu tamtej pierwszej wojny światowej. Było żołnierze, co wracali z frontu bez roboty, zajmował się robotnikami, związkami zawodowymi, ale nic nie robił nadzwyczajnego, zupełnie nic. I głupie figle też robił. Ewangelizacja to była jego, jego pasją właściwie, bo w jednym z liści widać, że jakiś przyjaciół go się spytał, jakie, jakie są twoje zamiary na przyszłość, to w liście on pisze, ja bym chciał, jak, po, jak dostanę po, po doktoracie, nie, bo dostawał po skończeniu uniwersytetu, yy, chciałbym głosić te jedyne prawdziwe rzeczy w stanie, co Pan Bóg zechce. Widać, że nie wiedział bardzo dobrze, w jakim stanie. Pan Bóg zechciał, bo to napisał w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, a w lipcu umarł. Więc Pan Bóg mu dał najszersze pole działania, jakie mógł, to te z nieba właściwie, żeby ewangelizować. Jak umarł, rozeszła się wiadomość po Turynie, tak? I na pogrzeb przyszły tysiące, tysiące nieznanych osób. Tramwaje stanęły, bo nie mogły przejść. Tysiące nieznanych osób, co chciały dotknąć trumny i, i tak. I tam się otworzyły oczy rodzinie w zupełnie niesamowity sposób. Młodzież i ludzie czują, że to jest przyjaciel, to jest kolega, z którym można razem iść dalej. Niekoniecznie się do niego, właśnie nie jest taki, do którego się koniecznie trzeba modlić i koniec. Tylko że może ci pomóc w codziennym życiu, w, co, w codziennej decyzji, wyborach, co masz robić w życiu, bo, bo on miał te same problemy, ten sam typ życia.
Prelegenci z trzech kontynentów i jeden cel. Naukowa dyskusja o Światowych Dniach Młodzieży.
Principale va
Źródła i rozwój idei Światowych Dni Młodzieży to temat pierwszej konferencji naukowej sięgającej do historii i dziedzictwa spotkań młodzieży z Ojcem Świętym.
Bardzo liczymy na to, że konferencja zorganizowana przez Uniwersytet Jagielloński i Uniwersytet Papieski Jana Pawła drugiego na temat Światowych Dni Młodzieży w bardzo wymierny sposób pomoże nam w organizacji na tym ostatnim etapie przygotowań.
Goście konferencji, którzy w swoich krajach organizowali już S D M-y, mieli okazję podzielić się swoimi doświadczeniami, ale także przestrogami.
Na konferencję też przyjechali goście z zagranicy. Udało nam się zaprosić, z czego bardzo się cieszymy, z większości miejsc, w których odbywały się dotychczas Światowe Dni Młodzieży, którzy będą dzielić się doświadczeniami, tym wszystkim, co działo się w tych miejscach, w których odbywały się Światowe Dni Młodzieży.
It's very important to, uh, to have good, strong communications.
Bardzo potrzebna jest komunikacja.
Uh, I think those points that were made at the session earlier today were very, very well made.
To, co poruszono wcześniej na tej konferencji, jest niezwykle istotne, ale najważniejsza jest modlitwa.
Uh, but it's important to base it all upon a prayer life.
Trzeba oprzeć S D M na modlitwie.
It's important to offer, offer up uh, the, the work um, and, uh, and to pray at the beginning and end of each meeting.
My modliliśmy się przed każdym spotkaniem. Ważne jest, by skupić się na tym, dlaczego tu jesteśmy, na istocie tego wydarzenia.
We had a World Youth Day prayer we used to pray uh, to focus everyone's attention about the real purpose of why we were, why we were here.
Doktor Kishore Jayabalan S D M przeżywał dwukrotnie w Rzymie i Toronto. Podczas naukowego spotkania podkreślił, że choć świat od tego czasu bardzo się zmienił, idea S D M pozostaje taka sama.
Technology has changed. Um, it's much easier to travel and communicate across uh, countries and, and across continents even.
Zmieniła się technologia, coraz łatwiej jest podróżować, przekraczać granice krajów, a nawet kontynentów.
But at the same time, people are still people and God is still God.
Ale jednocześnie ludzie wciąż są ludźmi, a Bóg jest Bogiem.
And those things don't change. So I think really what the important thing that you've heard here is to, in a way, let God take over.
To się nie zmienia. Więc bardzo istotne jest, żeby zrozumieć, że Bóg jest w tym wszystkim najważniejszy. Nie można go zagłuszyć Twitterem, Facebookiem czy czymkolwiek innym.
Um, don't try to block out with our own noise, whether it's tweeting or Facebook or whatever it is.
Warto czasem na chwilę po prostu być cicho.
Sometimes just be quiet for a second or two.
Bo S D M to przede wszystkim modlitwa, ale też formowanie wiary i charakteru przyszłych pokoleń, dlatego również krakowskie uczelnie włączyły się w tę formację.
Żyjemy w bardzo specyficznych czasach. dwudziesty pierwszy wiek, ten początek dwudziestego pierwszego wieku to straszne problemy i konflikty. To zupełne przewartościowania bardzo wielu rzeczy. A młodzież to nasza przyszłość. No to trzeba na ten temat porozmawiać. To jest ogromne pole do dialogu. Do dialogu różnych kultur, różnych cywilizacji, jednej wiary, ale zupełnie różnych korzeni.
I pole do spotkania z wymagającą młodzieżą, dlatego tak ważne jest, aby zrozumieć, czym dzisiaj są dla nich Światowe Dni Młodzieży.
Mamy nadzieję, że właśnie będzie ta młodzież przyjedzie z całego świata i tu z Krakowa będzie przemawiać do świata i stąd przejmie iskrę Bożego Miłosierdzia i zaniesie na cały świat.
Dla Telewizji Polskiej Maria Szajny, J P dwa T V.